Teraz w MediaMarkt strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange taniej w MediaMarkt. Urządzasz mieszkanie? Z nami będzie taniej! Teraz w MediaMarkt. Kupując minimum 5 różnych produktów AGD i RTV za minimum 5000 zł, oszczędzasz 10% ich wartości.
Mediamarkt.pl.
Teraz w MediaMarkt. Kupując lustrzankę Canon 700D z kartą pamięci Wi-Fi w zestawie za jedyne 2399 zł, otrzymasz zwrot 200 zł od producenta.
Mediamarkt.pl.
MediaMarkt. Kupując minimum 5 różnych produktów AGD i RTV, oszczędzasz 10%. Za ten zestaw produktów marki Bosch zapłacisz jedynie 5530 zł, oszczędzając 614 zł.
Mediamarkt.pl.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange.
Kids learn it too.
Teraz w MediaMarkt 30 rat 0%. Na przykład notebook marki Toshiba z procesorem Intel Core i3 za jedyne 2880 zł lub w 30 ratach po 96 zł miesięcznie.
MediaMarkt nie dla idiotów.
Tak i co oje, to taki i wiecie do tego. A i psy i fi i
Oh.
I koło co to był opis. A i psy. Koto farto. Officer upu iso koto piatko o osa astai w TVN Turbo.
Teraz w Carrefour do świąt odliczamy super ofertami. Na początek słodka oferta czekolad Milka. Jedynie 6,99. Bombowa cena zestawu bombek szklanych tylko 20,99. Twoja choinka to polubi. Dobrze się składa, że na święta zestaw klocków Lego City za jedyne 49,99. Sprawdź daty ważności oferty w gazetce na carrefour.pl.
Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
My, oh my, oh poor me. I'm starving, don't you see? Ew. Want more!
Carrefour super oferty po kolei. Sprawdź je w nowej gazetce lub na carrefour.pl. Lub oferty do pary pięciopak skarpetek za 4,99.
Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
Arek, widzisz mnie?
Sabu Sobox Bus Play Oko to spacji sobie pesto odkowy opłat. Sobox. Leci bo pokazamy.
Jest ostry, bezwzględny, nie waha się. Pomidory z letnich zbiorów lubią bujać w obłokach albo zajmują się przyziemnymi sprawami. Jedne dbają o linię, inne wręcz przeciwnie. A my w trakcie zbiorów zrywamy je prosto z krzaków, żeby stworzyć z nich pyszny keczup Pudliszki. Bez żadnych konserwantów, dlatego tak wszystkim smakuje. Keczup Pudliszki. Pysznie pomidorowy i bez konserwantów. Keczup Pudliszki z letnich zbiorów.
Pudliszki. Pycha.
Poczuj nowy wymiar internetu w Heya. Wystarczy, że ściągniesz darmową aplikację Freya na smartfona, a nie zapłacisz za rozmowy z użytkownikami Freya we wszystkich sieciach w kraju i na świecie.
Heja. Bardziej.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange taniej w MediaMarkt. Urządzasz mieszkanie? Z nami będzie taniej! Teraz w MediaMarkt. Kupując minimum 5 różnych produktów AGD i RTV za minimum 5000 zł, oszczędzasz 10% ich wartości.
Mediamarkt.pl.
Teraz w MediaMarkt. Kupując lustrzankę Canon 700D z kartą pamięci Wi-Fi w zestawie za jedyne 2399 zł, otrzymasz zwrot 200 zł od producenta.
Mediamarkt.pl.
MediaMarkt. Kupując minimum 5 różnych produktów AGD i RTV, oszczędzasz 10%. Za ten zestaw produktów marki Bosch zapłacisz jedynie 5530 zł, oszczędzając 614 zł.
MediaMarkt.pl.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange.
Kids learn it too.
Teraz w MediaMarkt 30 rat 0%. Na przykład notebook marki Toshiba z procesorem Intel Core i3 za jedyne 2880 zł lub w 30 ratach po 96 zł miesięcznie.
MediaMarkt nie dla idiotów.